Uważam, że działalność społecznie odpowiedzialna w biznesie to przede wszystkim działalność efektywna. W przedsiębiorstwie, którym kieruję, stosujemy tą zasadę od dawna i z wielkim skutkiem i z wielkim powodzeniem. Chodzi o to w biznesie, by działanie było efektywne i skierowane na potrzeby społeczeństwa. Zarząd Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Kaliszu od lat kieruje się zasadą, która wypłynęła niegdyś z konferencji z szczytu gospodarczego w Davos. Zasada ta mówiła, że każdy zarząd spółki zobowiązany jest dbać o interesy właściciela, pracowników, klientów i lokalnej społeczności oraz godzić jakże często przeciwstawne interesy wszystkich tych grup. W naszej działalności pracownicy są wyróżnieni w ten sposób przez zarząd spółki, że wyjątkowo starannie dbamy o ich bezpieczeństwo, staramy się, by godnie zarabiali, ale przede wszystkim wprowadzamy kulturę integracyjną wśród załogi, która umożliwia w jakże trudnych, odpowiedzialnych momentach liczyć wzajemnie na siebie. Praca zespołowa jest charakterystyczna dla tej firmy, dla zadań, które wykonujemy na co dzień. Pracownicy firmy w tej strukturze działań społecznie odpowiedzialnych mają oczywiście swoje miejsce i z dumą podkreślam, że niejednokrotnie są inicjatorami tych przedsięwzięć. W kaliskiej firmie wodociągowej działa bardzo silna grupa krwiodawców. Myślę, że jest to jeden z mocniejszych punktów oddających wrażliwość pracowników na, na otoczenie. Godzą się na wszelkiego rodzaju finansowe wspomaganie przedsięwzięć kulturalnych i innych. Myślę, że załoga pod tym względem jest odpowiednio wyedukowana i współdziała z zarządem bardzo, bardzo dobrze. Współdziałamy z otoczeniem, zależy nam na tym, żeby to otoczenie było jak najbardziej przyjazne. Współpracujemy z wieloma organizacjami pożytku publicznego, wspomagając je finansowo, ale również realizując cały szereg projektów o zupełnie niekomercyjnym charakterze. Wspomagamy wydarzenia muzyczne, teatralne w Kaliszu, prowadzimy bliską współpracę z harcerzami, wspomagając ich działania. Wiele współpracujemy z, ze szkołami. Jednym z takich kluczowych tematów jest od kilku lat organizowany konkurs plastyczny o tematyce związanej z wodą wśród uczniów Liceum Plastycznego w Kaliszu. Działanie społeczne odpowiedzialne nie wymaga specjalnych analiz, podejść, programów. Wystarczy odpowiednie poczucie tej odpowiedzialności, wrażliwości społecznej, którą każdy członek zarządu powinien posiadać, współpracując z otoczeniem. Jestem głęboko przekonany, że nawet wśród firm, które nie dysponują ogromnymi kapitałami, taka działalność jest możliwa. Strategia Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji narzucona przez właściciela, przez miasto Kalisz, ma jeszcze jeden zapis, że jesteśmy zobowiązani do prowadzenia działalności z rentownością bliską zeru. W spółce prawa handlowego nie jest to ani łatwe, ale trzeba przyznać bardzo korzystne dla naszych klientów. Radzimy sobie z tym problemem, bo po prostu jesteśmy wrażliwi społecznie. Te osiągnięcia w zakresie społecznej odpowiedzialności biznesu mają swoje źródła w tym, że spółka od wielu, wielu lat funkcjonuje w programie Przedsiębiorstwo Fair Play. Myślę, że poza wartościami wynikającymi z wychowania również wiele, wiele korzyści dało nam wieloletnie uczestniczenie w tym programie. Korzyści, które wynikają wprost dla firmy, to mobilizacja w działaniach Fair Play w taki sposób, by uzyskiwać w kolejnych latach certyfikaty, a sam certyfikat najmniej służy nam, a bardziej klientom, którzy świadomi tego, że mają do czynienia z firmą Fair Play, stawiają przed nami coraz wyższe wymagania.